Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek kulinarny Super Foods na moim kanale i chciałam Wam zaproponować y, koktajl y, też na odporność, wzmacniający, energetyczny. Y, wiecie, po prostu taki bardzo smaczny. Tym razem będzie to owocowy i słodki koktajl. I co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować y, takie składniki jak y, jedno jabłko, y, garść malin, tak nie za duża, tym razem jeden połówka mrożonego banana i dwie kostki szpinaku oraz kawałek dosyć taki spory imbiru. Także to jest zupełnie inny koktajl, ponieważ w tamtym koktajlu nie było szpinaka, a była gruszka. Także tutaj zastępujemy po prostu szpinak, łączymy z owocami. Również do tego będzie potrzebna żurawina oraz ziarna słonecznika. Jabłka są bardzo dobre, bardzo zdrowe na przemiany materii, perlistykę jelit, także naturalna witamina. Do tego będzie mrożony banan, szpinak, kawałek imbiru. Słuchajcie, ja ten imbir pokroję jeszcze, ponieważ łatwiej się zblenduje. I w tej chwili on jest bardzo świeży, więc się uwolnią aromaty. Tak, do tego druga garść szpinaku, mrożone maliny. Do tego, słuchajcie, dodajemy garść żurawiny, żeby było słodko. Tak, żeby było słodko. Oraz do tego ziarno słonecznika. Bardzo lubię ziarno słonecznika do koktajlu. Pamiętajcie, że to jest też olej naturalny. No i teraz, słuchajcie, dodajemy, dodajemy szklankę mleka. Tu jeszcze pomieszam. <clears throat> Szklankę mleka. No i troszeczkę wody też dodamy, ale nie za dużo. Myślę, że tyle wystarczy. I dobra, słuchajcie, teraz to wszystko zamykamy. No i będziemy to teraz blendować na gładką masę. Maliny, banan, jabłko. Także będzie też inny w smaku. Jest to koktajl energetyczny, wzmacniający na odporność. Zaraz spróbuję smak, bo na pewno będzie inny niż ostatnio. Także tak, słuchajcie, wygląda. Także wasze zdrówko.
Słuchajcie, jest przepyszny. Polecam ten koktajl, ponieważ najbardziej mi smakuje ze wszystkich, oprócz y, pierwszych, także jest naprawdę super. W smaku wyczuwalny jest banan, wyczuwalny jest imbir, wyczuwalna jest malina. Y, Jest po prostu wyjątkowy. <clears throat> Także słuchajcie, zróbcie sobie właśnie taki koktajl. Jest to taki koktajl zdrówko, bym powiedziała. Y, Bardzo dobry właśnie w tym okresie i jest naprawdę bardzo smaczny.